Arta cheaterska, jak ktoś kiedyś w jakimś odcinku napisał, cheat tank tak zwany, Lech. Arta, która zresztą ostatnio mnie wkurwia niemiłosiernie. To, co się dzieje na randomkach, nie wiem, co się tam, co się tam odpierdala, ale takie im wchodzą strzały, że normalnie aż się chce piznąć klawiaturę o, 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 o ścianę. Podobno jakiś bug, ale nie wiem. W każdym razie, wracamy do Lechwa. Lech tutaj sobie strzela, jeszcze próbuje coś tam postrzelać, już ma połowę życia. Jeszcze może jeden strzał odda, jeden strzał przyjmie. I co robi Lech w tym momencie, moi drodzy? Żeby zamiast, zamiast dokończyć bitwę, zamiast skończyć tę bitwę i jakoś wyjść, powiedzmy, z twarzą. Gościu, czekajcie, czekajcie, jeszcze robi jeden ruch, jeszcze może coś tam strzeli, ale nie, bo już podjeżdża do ściany i pewnie wiecie, jak to się skończy. Jebudu w ścianę i nie ma fraga, nie ma damage'a, nie ma niczego. Czemu tak ludzie robią? Nie mam pojęcia. Mały chujek. Cóż, tylko gra, ale wkurwia niemiłosiernie.